W sobotnie deszczowe popołudnie osiemnastego września piłkarze Victorii Ostrzeszów w ramach ósmej kolejki czwartej ligi ARTBUD walczyli o zwycięstwo w Kole. Drużynie nie udało się już tego dokonać w maju bieżącego roku, kiedy to ulegli miejscowej Olimpii jeden do dwóch. Podobnie było i tym razem. Trener Victorii miał utrudnione zadanie, bowiem nie miał do dyspozycji między innymi Roberta Skrobacza czy Łukasza Wiącka. Po dłuższej przerwie w drugiej odsłonie zagrał za to Remigiusz Pastucha. Ostrzeszowianie nie mogą zaliczyć meczu w Kole do udanego, gdyż momentami wydawało się, jakby w ogóle nie wyszli oni z szatni. Efektem tego była strata gola już w piętnastej minucie, kiedy to dokładnym strzałem w samo okienko bramki popisał się Aleks Sieracki i było jeden do zera. Victoria próbowała wyrównać, ale bezskutecznie. W trzydziestej piątej minucie Patryk Olczyk wyszedł sam na sam z Damianem Grądowym, minął go i strzelił do pustej bramki na dwa do zera. W czterdziestej minucie było już trzy do zera, a na listę strzelców tym razem wpisał się Dawid Zawadzki. Blamaż w wykonaniu Victorii stawał się coraz to bardziej realny, ale goście zdążyli się ocknąć, nim do tego doszło. W ostatniej akcji pierwszej połowy podopieczni Michała Giecza wzorowo rozegrali szybki kontratak, który zakończył się podaniem Kornela Skorzybuta, wykończonym przez Sebastiana Jędrzejewskiego. Do przerwy trzy do jednego. Druga połowa wyglądała już lepiej w wykonaniu Ostrzeszowian, ale na baczności wciąż musiał mieć się Damian Grądowy, którego umiejętności często poddawali próbie przeciwnicy. Zawodnicy Łukasza Kujawy wciąż jednak przeważali na placu gry, lecz nie potrafili tego przełożyć na czwartego gola. W siedemdziesiątej trzeciej minucie bliski zdobycia kontaktowej bramki był Kornel Skorzybut, który nie zdołał jednak zaskoczyć bramkarza strzałem przy krótkim słupku. W dalszych fragmentach poprzeczkę zaliczył nawet młodzieżowiec Mateusz Kowalski. Gospodarze postanowili nie przyglądać się biernie atakom Ostrzeszowian i w końcówce tworzyli sobie sytuację, ale ich strzały mijały światło bramki. Victoria przegrała z Olimpią jeden do trzech i po tym weekendzie znajduje się tuż nad strefą spadkową, na czternastym miejscu.
No, trudno coś o tym meczu powiedzieć, bo, bo, bo fatalnie wchodzimy w ten mecz, kurczę, tracimy piłkę za piłką, tutaj chłopak z e, koła strzela bramkę Stadionu Świata z dwudziestu metrów w samo okienko i od tego momentu wydaje się, że wracamy na właściwe tory, zaczynamy kontrolować. Wydaje się, że, że bramka dla nas wisi w powietrzu, po czym dostajemy dwie takie bramki, że, że no nie wiem w ogóle jak to, jak to nazwać, no po prostu, no nie, no nie wypa-, no, no nie wiem, no nie możemy takich bramek dostawać, no jeżeli chłopak zagrywa z jednej strony boiska na drugą prostopadłą piłkę między bocznego obrońcę i środkowego obrońcę, no to, no to, no to wiadomo, że, że takie bramki mają prawo padać. Druga, trzecia bramka też tak łatwo dajemy, odpuszczamy sytuację i przegrywamy trzy zero, gdzieś tam łapiemy kontakt na trzy jeden, natomiast, natomiast No zagraliśmy słabo dzisiaj, no mimo że jak zawsze tworzyliśmy sytuację, to uważam, że to był słaby mecz w naszym wykonaniu i, i, no i mówię, no, no myślę, że zespół z koła, koła zasłużył dzisiaj na to zwycięstwo.
Trener Olimpii przyznał, że to spotkanie było trudniejsze od tego sprzed kilku miesięcy. W tym sezonie póki co dobra gra drużyny z Koła nie przenosi się na wyniki.
Bardzo ciężki mieliśmy początek, mieliśmy w pięciu pierwszych kolejkach czterech spadkowiczów i, i zespół z Szydłowa w Szydłowie, gdzie wiadomo, jaki tam jest gorący i ciężki teren. Natomiast jeżeli chodzi o te spotkania z tymi zespołami, no to nie byliśmy zespołem, zespołem gorszym. Stwarzaliśmy sobie sytuacje, nie wykorzystywaliśmy ich, a, a za chwilę po naszej stuprocentowej sytuacji dostawaliśmy bramkę i, i, i tak przegrywaliśmy to spotkania. Także nie, jedna, <laughs> nie jeden zespół nam mówił, że z taką grą i, i z takim zaangażowaniem zespołu, że jesteśmy w tym miejscu tabeli, co jesteśmy, to aż dziwne. No ale mam nadzieję, że teraz, teraz się ruszy, pójdzie, pójdzie do przodu i będziemy pieli się tylko w tabeli w górę.
Victoria w dwóch kolejnych meczach zmierzy się z Beniaminkami. Za tydzień do Ostrzeszowa przyjedzie Huragan Pobiedziska.
Na szczęście wracają już Łukasz Wiącek i Robert Skrobacz, których dzisiaj brakowało, natomiast ja tak jak powiedziałem, mamy ludzi dwudziestu i, i dzisiaj inni mieli przejąć ich rolę. Nie do końca to się udało, natomiast mówię, no, no dzisiaj tutaj gratuluję drużynie z koła, bo, bo, bo wygrali i, i zdobywają trzy punkty.
Mecz z Huraganem już w najbliższą sobotę w Ostrzeszowie.